Jakie łosie?
Kurwa, tu.
Czekajcie.
Chłopak jest, nie zadaj się chyba.
Kurwa, masz.
No tacy kurwa jesteście, nie poczekacie na
To jest jakiś pierdolnik.
Jebie tu?
Nie.
No też nie. Ej,
O. Ale fajnie, fajnie tu, ale śmierdzi. Mówię, że fajnie tu, ale śmierdzi. Ale to kurwa jebie.
Weź, poczekaj.
O kurwa!
Zajebiście oni, jak oni się tak głośno będą zachowywać, to na pewno kurwa nikt nas tego.
Dobra, weźcie, ale ciszej trochę.
Kurwa, bo się zżygam, ty!
Zamknij się albo ci za chwilę tu wypierdzielę w łeb.
Bo się zżygam, przysięgam.
Dobra, po 40 sekundach się człowiek przyzwyczaja. GoPro chcesz całe?
Nie, to tak o. No to ogólnie to spóźniliśmy się przeze mnie na autobus.
Widzicie te silosy, to macie tu.
Bo trochę się pogubiłam w akcji i szukałam spodni i przebierałam się 3 razy i prawie się popłakałam.
No to idziemy.
Ale mam spodnie, ale gorąco mi.
Lis, lis, patrzcie, lis!
Gdzie masz lisa?
O kurwa, lis!
No tam.
Gdzie?
Ty szmulu jeb...
Gdzie masz lisa?
No tam leży.
No nie widzisz?
O, jest lisek.
Ej, cicho, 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 nie straszy.
On nie powinien zaatakować chyba, co?
Jak tu jest lis, to na 100% tu ludzi nie ma.
Liść tego nigdy nie zaatakuje. Ja muszę zdjęcie zrobić.
Daj mu, to jest troszkę
Ale Oliwier, nie podchodź.
Po co?
Dlaczego?
Bo on spierdoli.
Się wystraszę.
Jeszcze taki mały. Nie to jak jest lis, to człowiek.
Ale fajny.
Dobra, chodźcie, nie straszmy go.
Kurwa, wychudzony.
No, co ma tu jeść?
Spodnie. Masz. No kurczę.
Mam nadzieję, że alarmu tu nie ma.
Nie powinno.
Ale jedna czujka jest po nas, nie?
Co?
Jedna czujka, jakby tu była zostawiona, jest po nas. Oj. Oj, kibel tu jest. Ale kurwa browaru tu jest, zobacz. Ile piw.
Dobra.
Widzisz to?
Mocny.
Ile tu jest kurwa alkoholu.
Miedź, Filip, miedź. Tu ktoś siedział i chyba miedź obierał. Kable w sensie.
Dobra, chodź, podejdziemy tam, idziemy.
No chodź tu po mnie.
Chodź, zobaczmy, co to jest.
To nie jest silos.
Chyba i
Znaczy to jest silos, ale taki, który normalnie tak stoi.
To co? Wchodzimy na górę.
No.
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 Macie tutaj dwa wejścia. Tędy albo tamtędy.
Tamtędy.
To ktoś musi wejść tu i tu. Wejdziemy, wiesz. To ty idziesz tędy, to ja mogę iść tamtędy, żeby, wiesz, na GoPro było z dwóch perspektyw.
Ja też bym przeszedł chyba tamtędy.
A ja ci to mam później wysłać?
Nie wiem, możesz jakieś urywki powysyłać, to coś wstawię. Ale tu musicie uważać strasznie.
A to ci się nie zarwie pod nogami przypadkiem?
A tu nie mamy dalej drabiny.
To tędy.
Idźcie tędy, idźcie tędy, ja se tędy wejdę. Ale...
Uważaj na siebie, bo jak umrzesz, to cię zabiję.
Dobra, także idziemy już do końca.
<laughs> Dobra.
A tu czego dotarli?
Co? Ile sprayów?
A patrz, tutaj zobacz.
Dobra.
Ty, chodź to tu zobacz.
Kurwa, nawet kosz tu jest? Odejdź, ja chcę sobie fotkę tego cyknąć.
Ale poczekaj, daj mi coś tylko szybko zobaczyć. Ty. Ogólnie dotarliśmy do jakiegoś miejsca, gdzie są spreje
2012.
i kask. Więc powiem, że tak trochę Dziwnie tu. No tu są też... Mamy nadzieję, że tutaj nikogo nie spotkamy.
Fajnie tu.
No, a zobacz, co tu leży, kurwa.
Mhm.
Są kurwa te do wypuszczania. Silos.
Kurwa, zostaw to, bo zaraz. Podobała mi się tak?
No. Tylko tu uważajcie na tą belkę jebaną.
Cześć, to jest otwarte, kurwa, jak jest, to mi się nie chce znaleźć.
Widzowie. Pamiętacie filmik z tłoczni FSO? Się czuję właśnie jak tam bym był. Pamiętam, jak tam wchodziłem, wtedy miałem plecak i mi tak zawadzał. I teraz tu jest chudsze wejście.
Oliwier, tu jest normalnie zamknięte od góry.
Co? Silos jest otwarty, ale nie da się tam zejść.
Jak ty tam stoisz?
Co? Znaczy, bo tu są takie dziury, nie? Małe. Ej, tam se normalnie ktoś na żaglówce jakiejś płynie. Na tym takim, wiecie.
Jak tam na górze?
Zobaczcie, nie wiem, czy widzicie, czy to GoPro obejmuje. Normalnie macie ściany, ale ciepło tam jest strasznie. I tam normalnie dziura, ale jak tam bym wskoczył, to po pierwsze to mi kurwa się połamał. To jest 7 metrów, ktoś wchodzi do mnie, struś. A po drugie, no bym tam nie wyszedł. Więc kurwa by była lipa straszna. Zobaczcie, tam dach jest zawalony, wszystko ten. Tu mamy kurwa ten główne otwarcie. Tam mamy taki silos leżący.
Tam to masakra. Weź to zamknij. Siema.
A, tu ma jakąś zawleczkę. Aha, to jest do odgięcia, dobra, to nie będę ruszył.
Ale powiem tak, strasznie ładne widoki.
No tu przed chwilą gościu se na kajaku płynął. Będzie Filip?
Dobra, także my sobie chwilę posiedzimy i widzimy się za chwilę.
Ja też chcę fotę.
Oliwier, jak się zabijesz, to cię zabiję.
Kurwa, ty to jesteś pojebany. Ja się kryję.
Czekaj.
Masz, poczekaj.
Tam było wyżej, tam masz taki ten. A bo tu nie ma tej pokrywy.
Ale powiem wam, że fajnie jest.
No.
Fajna miejscóweczka, taka na lato.
Ja myślałem, że to będzie kurwa trudne, to jest fajne. Ale kurwa.
Przypomina mi się FSO.
Ja to samo do widzów powiedziałem.
Tylko że tam było wyżej.
No na FSO miałeś, kurwa, nawet nie wiem, czy nie miałeś, no półtora raza więcej około.
Tych barierek ochronnych nie było.
Ochronne barierki były, ale było to szersze strasznie.
Ale one były na samej górze.
Ale to.
Uważaj tutaj na tego druta takiego.
Gdzie a?
Tutaj był jakiś operator. Siedział tutaj. I tym sterował.
Kurwa.
Tutaj on sterował, bo pan nawet możesz usiąść i poczuć się jak on. Potem tam pójdziemy.
Kurwa, ty czapka.
Zobaczymy, co tam jest.
A, bo to tak. Aha, bo to tam były linki i to tak. Wiecie, tak i tu. To jest też coś tam robi, ale jest urwane. Szyby nie ma. Dobra. Lecimy. O, żeby się stąd nie wypierdolić.
Co?
Żeby się stąd nie wypierdolić.
Nie wiem, ja chcę na to wejść, ale chyba to tutaj sobie odpuszczę.
Ale żeście sobie utrudnili drogę. Jestem na silosie. No wchodzę na silos i po drabinie, więc nie mogę teraz gadać z. Przysięgam ci, że
Ale szybciej się tu wchodzi niż na FSO, chociaż na FSO też w podobnym tempie wchodziłem. Kurwa! Zaraz ja cię opluję. Już zbieram.
No nie!
Uważaj na pałkę.
Gdzie mnie ocharałaś?
Nigdzie. Nigdzie. Pa, nic nie ma. Sasza, pa. Patrz, że nic nie ma. Widzisz? Nic nie ma.
Mhm, tak.
<laughs> No hej. No, w sumie? A ty...
Na tym?
Chyba cię jebło.
Czemu?
To jest...
Tu jest ten, widzisz?
Patrz jak tu. A wy macie tam inaczej.
No to ja mogę na to wejść.
No dobra, ale...
No, chyba cię grzeje.
Czemu nie?
No nie. Bo jak się zabijesz, to cię zabije, rozumiesz?
Co to kurwa
No ale to jest podobnej wysokości jak tamto, tylko bez kurwa reszka.
Ale rozumiesz, o co się...
No to to się nie zegnie.
Ale spierdolisz się.
Tychu?
Otwarzaj klapę.
Nie, poczekaj, kurwa, daj.
Ale zejdź.
Zejdź tak, żeby oni nie wiedzieli.
Ale tego. Weź tego.
Uważaj, uważaj.
Wiesz, jak to się nazywa? Tego małego.
Tego.
Nie.
I to zamknij potem od razu.
Czekaj, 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 czekaj. Ja nie zdążę. Dobra, Kasia, ty nagrywasz?
Mhm.
Dobra, dawaj.
Nagrywasz?
Mhm.
Zamknij to, zamknij.
Ej, a jak on... Ej, jak ono się spierdoli?
Słuchaj teraz.
Pierdolone, idziemy stąd.
Widziałem, jak ja dopiero wszedłem, kurwa. Ja chcę zdjęcia porobić. Ale Oliwier, nazbieraj sobie. Ja tu wszedłem tylko w jednym celu.
A słyszałeś petardę?
A to petardę wrzuciłem.
No to w silosu.
Myślałem, że kopnąłeś w niego.
Ale tu cicho było słychać na górze, bo to było niby zamknięte, a tam nie wiem, to jest szczelne.
Ja słyszałem w chuj.
To w dół działa.
Ej, nie, kurwa, zostaw to. Dobra, to zostaw.
Nikie.
Został, bo tak się spierdoli.
Dlaczego?
Bo stróż zaraz przyjdzie, nie rozpierdalać te
Nie wolno.
Ale Oliwier.
urbexy. Czekajcie.
A, fajne zdjęcie będzie teraz z GoPro. Wstawię to.
Nie.
<laughs>
Oliwier, podejdź sobie, zobacz, jak chrapki tu lecą, pa.
No bo ja to sobie wstaw.
Nie wiem.
Kręcone, nie?
Dobra, schodzimy stąd.
Dobra, dobra. Jeszcze co?
Dobra, trzymaj się, trzymaj. Ja już była na
Co to odwalałeś?
Prawie byłem. Rękawiczki sobie poprzecierałem. Wiesz, czego się wystraszyłem? Tak, miałem GoPro, widziałeś?
Co wy Tarzana robiliście?
Nie, ja bym wszedł, ale jakbym mocniej machnął, by mi spadło.
Nie plujcie na siebie.
Weź poszukać.
A to są te mieszalniki, żeby to wychodziło. A masz wejście od góry, nie?
Ja ci mówię, że jest zęba, jest. To będziemy takie coś. Ale ty masz rękawica, a rękawica cię jeszcze ortyzatuje.
O kurwa, tu mnie boli, przetarłem se jebane. Na tym. Coś kurwa, nieumiejętnie nakleiłem ten plaster strasznie. Mi się kurwa odgina.
Chodź tam.
No. Masz, potrzymaj mi to, czekaj to.
Kurwa, tam rzucę.
Nie.
Zrób tak. A, to dobrze.
Nie założę tego z plastrem.
Ej, wiecie, jak tu jest zajebiście? Skarbie, odklejać się ten plaster.
To tylko jedną założysz? A tam się da wejść?
Tak, ale tam jest zajebane wejście.
Aha.
Ja sobie przetarłem rękawiczki. One się aż spaliły.
Do tej.
No, bo one się spaliły. Dobra, nie wiem, mają mój telefon.
To ci się spierdoli.
Co?
Najwyżej.
A Sasza tu nie wchodzi?
No dobra, to w kontakcie.
To nie wiem, powiem.
Dobra. No siema. No cześć. Będzie napierdalanka na 100%.
Życie gangstera nie jest takie proste. To nie tylko imprezy i dziwki. Trzeba ciężko pracować, dzielić się z ziomkami, chodzić na siłownię, opłacać adwokatów, dusić zdesperowanych dłużników, a w tym wszystkim ci przeszkadza psiarnia i jebane frajery. A więc, drogie dzieci, zastanówcie się dobrze, kim chcecie w życiu zostać.
Nogę se połamię. Zeskoczę, ale nogę se połamię.
Nie kłamie, jak dobrze tylko to nie to. Kasia, to jest fajne miejsce, żeby graffiti zrobić.
No, a masz spray? No wiem właśnie.
Kasia, ten pręt jest równy.
Misiu, nie.
Wchodzimy na silos? Dobrze.
I love Sasha, normalnie Szymon Gryf dawaj. Właśnie,
Dobra, nie wiem jak widzicie. Wydaje mi się, że jest dobrze, że włączyłem nagrywanie. Ale wiecie. Kurwa, coś mi tu tego GoPro jakoś się rozciągnął ten uchwyt.
Właśnie Oliwier Stróż kupuje Ani róże. Ja też bardzo lubię kwiatki.
No wiem.
Róże to moje ulubione, nie żebym coś sugerowała.
Tak, dużo,
Czerwone.
Dobra, spokojnie, bronię cię.
dużo.
Oliwier lubi swój portfel.
Oliwier, dużo. Oliwier nie ma pieniędzy, widzowie.
Masz.
O.
Wbijcie mu 1000 subskrypcji, bo musi w końcu zarabiać pieniądze, w końcu musi z tego YouTube'a.
Jaki chiński? Nie, polski.
Nie.
Co nie, Oliwier? Pieniądze by się przydały. Hajs z YouTube'a, co nie?
No bardzo.
A na co innego miał hajs?
Tutaj sobie...
Jego mina jest zajebista. Kurwa nie! Oliwier! Dobra, chodź, bo on tutaj już mu otwiera. Dobra.
Nie, no nie, zostaw.
Właśnie. Dobra! Oliwier, już! Dobra, czekaj, chodź. Bo tu jest niebezpiecznie. Dobra, wymiana bluza za GoPro. No ja muszę teraz też zajebiście wyglądać. Na pewno nie lepiej niż Oliwier. <laughs> Ale sobie na zdjęcie zaraz. O, patrzcie, jak on sexy wygląda w tej bluzie. Tak jakby na niego szyta była. Kurwa, ja mam to krzywo.
Czekaj, daj.
O kurwa. Sasza robi pranie.
Chyba kurwa mój.
A nie mogę go teraz przedrzeć, bo ja tutaj waszych widzów jego mam.
A moja noga!
Kurwa.
Ej, sprawdźcie.
Zobacz, Kasia, ile ten ma.
Ej, ten jest większy chyba.
No dobra, siadajcie, jedziemy dalej.
Sasza!
Uwaga!
Nawet kurwa dwa.
Jak tam z tyłu?
A bardzo dobrze.
Wąchajcie, kurwy diesla.
Ogólnie to tak. Siedzimy sobie u moich dziadków, oni grają o
Dobra, lecimy dalej?
6-4.
pieniądze.
6-4.
Oni grają o pieniądze.
7-4.
7-4.
Teraz Filip może przegrać 40...
Koniec przerwy, zaczynam.
Dobra, cicho bądź tam. 40 zł może przegrać. Ten tu już w ogóle koszulkę zdjął.
Już tak gorąco.
No, tutaj mamy komentatora.
Witam, witam. Oliwier wygrywa 7, Filip 4, bo jest słaby. 7-5.
Dobra, Sasza się wachluje.
O!
<laughs>
No odejdź ty!
Nie, odejdź.
Dobra, dobra, bo już ten.
Ile jest?
7-6.
A, już 8-6.
8.
Po co ci ten punkt był?
I teraz moje.
Tak.
Ale spoceni.
No. Na telefonie też to nagram.
8-7.
20.
8-9. Znaczy 7-9.
No dla mnie.
Tak.
Dawaj, Oliwier, dawaj.
O 4 dychy grają.
Kurwa.
9-8.
Oliwier, skup się. Nie, chwila, stop, stop.
9-9.
Skup się.
Dobra.
Masz to wygrać.
Dobra, moje teraz to.
Już, gotowy? Gotowy?
Gotowy, gotowy.
O 9, 9, 9.
Dawaj, Oliwier.
Ja pierdolę.
9-10.
Nie przeklinaj.
Chwila przerwy. Chodź, chodź, musimy pogadać.
Ej, dobra, ale...
9-10 dla mnie.
Jest, jest, 10, 10.
To do ilu teraz? Do 12.
Jest, do 12.
Ale kurwa niesprawiedliwe zagranie to było.
Jego serwy.
No a ty też tak mi grałeś.
Dobra. Cicho bądźcie.
11-11.
Wygrywamy 4 dychy.
No nie. Ale...
Jest!
Jeszcze jeden!
Jaki kurwa jeszcze jeden?
Ej, dobra.
Dobra.
Jest! Jest! Jest!
Czekaj, ile jest?
Wygraliśmy, jest!
No nie, jeszcze nie!
Ole,
No już nie!
Jak ile jest?
ole, ole.
Wychodzimy z jeszcze jedną propozycją. Ja stawiam 4 dychy do puli i ty to samo.
No nie, już.
8 dych.
Dobra, ale już, bo dziadki też chcą iść spać.
No.
Ale on przewali.
Chodź.
Widzowie, on przewali.
Dawaj piłkę.
Jady, komentator, Ghost Enduro 34, OSR.
Ale dobra, dawaj do 6 już. Dawajcie do...
Nie do 6.
Oliwiera serwy. Widzowie, stało się to, co nie mogło.
Jest, jest.
Przegrał całe 4 dychy.
Dobra!
Chodź.
Oliwier! Oliwier!
Dobra, kulaj do.
Gramy o 4?
Nie, no już.
Co?
Nie.
Gramy o 4?
Oliwier!
Nie.
Mam pomysł.
Proszę.
Robimy takie coś.
Błagam.
Ja z nim gram o 4 dychy.
Pierdolę. Stawiam stówę do kuli.
Do 6 gracie.
O 150 zł.
Daj się tam do 11, błagam.
Nie, ja też 5 dych dałem.
Dobra.
5 dych, 5 dych.
Cicho bądźcie.
100 zł. Co tutaj się dzieje?
Dobra.
Dawaj piłę.
Widzowie.
Nie mam pojęcia.
Do 6. Do 6.
Nie, do 11 musi być do 11, błagam.
Mam. Jest! Jest! Widzowie! Wygrał to!
Stusiek piona.
Zrobił to! Zrobił to!
5 dyszek moje.
Przegrał 50 zł.
Co, jeszcze po 50?
Szybko, dawaj.
Jak wygram to stuwa, jak przegram to 0.
Tak.
Nie, już chodź.
Ale nagrywanie zostawię, żeby potem nie było.
Szybko, szybko, zero. Tak.
Jak wygrywam to stuwa, jak przegram to 0.
Tak. Ale sorry, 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 sorry. Twoje. Pod skrapną do oka.
Przejście szybciutko.
Chodź.
10-4. Finałowy. Finałowy. Jest, jest, jest,
I stówka moja.
No to mamy kurczę kłopot.
jest. Wygrał stówę.
To jest jeszcze jedno.
Nie.
Nie, już nie możemy, ale przyjdziemy tu jeszcze wrócimy.
Wygrał stówę. Co tu się nie stało?
Ej, Filip!
Przegrany schodzi teraz do domu.
Filip! Filip, chodź tu!
Hmm?
Trzeba poskładać to, nie?
Co tu się stało?
W sensie, co muszę?
Musisz tą rączkę odłożyć.
Oliwier wygrał 100 zł. Jak się z tym czujesz?
Zajebiście.
Jak się, Filip, czujesz, że przegrałeś stówę, jesteś słabiakiem?
A gdzie te paletki były?
Co było?
Patrzcie, jaki cały spocony, jak pies.
Nie jest za ciekawie ci powiem.
Gdzie jest moja koszulka?
Leży tu.
Wow.
Co tutaj się właśnie stało? Gratulacje, gratulacje, ale przegrałeś. Jutro przegrasz na ringu.